Tak. Szanowni Państwo, dziś około godziny 9 złożyłem u prezydenta miasta Bolesławiec dokument, w którym oświadczyłem, że odbieram mu prawa administratora moich danych. Teraz chciałem się spotkać tu z Państwem, aby ogłosić proklamację autonomii. Co następuje? Dnia 9 grudnia bieżącego roku w mieście Bolesławiec wszem i wobec oświadczam. Ja, człowiek, zwany do tej pory Rafał Kotlarski, z uwagi na uszkodzenie prawa w Polsce, naruszenie praw człowieka, nadmiernemu obciążeniu i zobowiązywaniu narodu suwerena jako zwierzchnika władzy w Polsce, a w rezultacie oddaniu go pod zastaw obcym narodom z powodu utracenia władzy nad powierzoną rządowi Rzeczypospolitą Polską i przekształcenie naszej ojczyzny, domu naszych dziadków, do statusu firmy Republic Poland Off i poczyniwszy się do ponownego rozbioru Polski, ogłaszam, że powołuję do życia publicznego autonomię, stanowiącą normy prawne same w sobie, samodzielność prawną, bez oderwania od obszaru Rzeczypospolitej Polskiej. Autonomii nadaję nazwę Kotlarski. Autonomią obejmuje wszystkie dobra osobiste, majątkowe, nieruchome i ruchome własne oraz spadkowe po przodkach suwerena i zwierzchnika władzy, lasy, strumienie, rzeki i ziemię, przynależną rdzennym mieszkańcom kraju Polski. Autonomia Kotlarski ustanawia własne prawo administracyjne w oparciu o prawo naturalne i powszechną deklarację praw człowieka. Obowiązującym kalendarzem będzie kalendarz słowiański i ustala ponownie obchodzenie dni szczególnych we właściwym Polakowi duchu narodowym, z polskimi symbolami, godłem i flagą tej prawdziwej Rzeczypospolitej Polskiej. Od tej pory w oparciu o prawo naturalne nadaję mojej godności imię Rafał Żywy Człowiek. Proklamacja wchodzi w życie z dniem podpisania, czyli dziś, tu i teraz, 9 grudnia bieżącego roku. Dziękuję.
Brawo!